Hamburg. piętnastego wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Siedmiu Boleści Maryi. Hamburg, miasto Maryi, gdzie nie obchodzi się już jego święta, bo przejęli je władcy świata. Miasto. Tutaj na wygnaniu umarł święty papież Benedykt piąty. Tutaj byli wszyscy królowie polscy. Tutaj w tym mieście urodził się Herman Cohen, Augustyn Maria od Najświętszego Sakramentu, apostoł Eucharystii, któremu zawdzięczamy Karmel w Wadowicach, odnowę Karmelu we Francji, w Anglii i w Polsce. I tutaj w tym mieście mamy tutaj kościół Świętego Piotra z tysiąc sto dziewięćdziesiątego piątego roku, który widziała polska królowa, której rodzina zakładała klasztory, której koronacja dwudziestego szóstego czerwca w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym piątym roku przyczyniła się do odnowy Królestwa Polskiego. Ale władcy świata, Żydzi, mieli swój program, który był wydany dwunastego października tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego drugiego roku w Konstantynopolu. W ramach tego programu do Hamburga przybył szatanista. Przybył dwunastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku i zaczął tańczyć tango razem z rabinem Edgarem Glückem z Hamburga. Tutaj mamy Marksa, już przygotowanego na swoją rolę. I mamy fakt przejęcia w dwa tysiące dwudziestym roku szkół, uczniów, który teraz się likwiduje, bo Franciszek przybył na zakończenie diabelskiego programu, który będzie mieli rocznicę pięćset trzydziestą dwunastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Hamburg, miasto Maryi, gdzie nie było święta Matki Boskiej. Była tutaj królowa Elżbieta, która umarła ósmego grudnia, ósmego września tego roku. Królowa Anglii. Upamiętniło to bombardowanie Frassati, gdzie był kardynał, prawnuk króla Jana trzeciego Sobieskiego, który był królem Anglii. Frassati barbarzyńsko bombardowali ósmego września w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Matka Boska zakończyła historię Oświęcimia w Wadowicach, kiedy nawrócił się Rudolf Hess, błagając naród polski o przebaczenie. Było to dwunastego października w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Tego dnia ukazała się Matka Boska przy trzech fontannach w Rzymie. Obiecała, że się objawi dwunastego października w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku Luiginie Sinapi, której kazała iść do Watykanu i powiedzieć Pacellemu, że będzie papieżem i za dziesięć lat się objawi. Wiedzą o tym wszystko barbarzyńcy, mordercy, do których należy do tego zespołu. Należy nie tylko Paweł szósty, ale należy również Lolek z Wadowic, urodzony osiemnastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w Wadowicach w domu Żyda Bałamuta, a tego dnia w Rzymie był poświęcony kamień węgielny pod kościół Serca Chrystusa Króla przez Deona, założyciela Sercanów. Matka Boska objawiła się w Rzymie dwudziestego stycznia w tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku. Przed planowym spaleniem Hamburga w maju tysiąc osiemset czterdziestego drugiego roku. Hamburg jest miastem niezwykłym, oknem na świat, miastem Maryi, Gwiazdy Morza, która jest nawet w herbie. Tu rządzili wnukowie króla Jana trzeciego Sobieskiego. Cesarz Karol siódmy, koronowany przez brata arcybiskupa Klemensa Augusta, oboje urodzeni w Brukseli, usunięci z historii. Ich brat, kardynał Jan Teodor, urodził się w Monachium trzeciego września tysiąc siedemset trzeciego roku. A po latach trzeciego września w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku zaczęła się rzeź kapłanów. Zaczęli od klasztoru polskiego króla Jana Kazimierza, który był dziedzicem Jerozolimy po swojej matce Bonie, zlikwidowanej w, w Bari. W Bari, gdzie Janoplan stworzono drugiego grudnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Przygotowane były tam tony gazu musztardowego, żeby wytruć wszystkich Niemców.
Zbombardowane statki spowodowały straszną reakcję. Zginęło tysiące ludzi. O tym zabronił przestępca Churchill mówić. Tak jak do dzisiejszego dnia. Nie ma prawdy, bo nie ma Boga. Wyrzucili Boga. Wymienili mszę świętą. Tak jak słusznie powiedziała kobieta w świątyni Opatrzności trzynastego marca tego roku, że należymy do Jezusa, do Jezusa Chrystusa, że szatanistą jest Jan Paweł drugi, bo tak jest faktycznie, odpowiedzialny za śmierć tysięcy kapłanów razem z Wyszyńskim. Bo program zaczął się dwunastego października w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim w Konstantynopolu. Dlatego musiała zginąć, zlikwidowana z pięćset dwudziestu siedmiu Żydami w Oświęcimiu święta Edyta Stein. Tu w Hamburgu straciła wiarę i tutaj w Hamburgu była matką chrzestną wielu Żydów, których zlikwidowano razem z nią. A tego dnia mamy świadectwo mocy cudownego medalika bloku kapłanów w Dachau, w Dachau, do którego przywieziono trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku pięćset dwudziestu siedmiu kapłanów. Jednym z nich był ksiądz biskup Nowicki, którego otruto w tym samym szpitalu, co otruto kardynała Hlonda. Biskup Nowicki przeszedł Dachau. Święty kapłan, który ufundował Bazylice Mariackiej pomnik dwóch tysięcy siedemset siedemdziesięciu dziewięciu kapłanów. Przy tym pomniku rabin Gądecki na zakończenie programu dwustu, pięćset dwudziestu siedmiu lat dziewiętnastego stycznia zrobił teatr z tym, co poszedł do nieba, z gwiazdką Owsiaka, z Adamowiczem, który był tutaj w Hamburgu, w ratuszu. Przy nim przekazałam burmistrzowi Hamburga nowennę do świętego Ekspedyta. Matko Boża, Królowo Świata, patronko Hamburga, dziękuję Ci za księdza Michała Woźnickiego, za wszystkich kapłanów, którzy walczą o obronę mszy świętej, która przywrócona zostanie do klasztoru pierw na Wronieckim, do wszystkich klasztorów i kościołów świata. Matko Boża, Jezu, ufam Tobie. Matko Boża bolesna, Ty wszystko wiesz. Wzięłaś do nieba naszego księdza Kętnisia. W Twoje święto poszedł do nieba. Jesteś patronką, Matko Boża, klasztoru w Staniątkach, pierwszego klasztoru, gdzie mam przyjaciółkę. Bogu dziękuję i Matko Boża, dziękuję Ci za moich przyjaciół z nieba. Jezu, ufam Tobie. Hamburg, piętnastego wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Pięciu boleści, siedmiu boleści Matki Boskiej, naszej Matki.